Cześć, znajdujemy się w magazynach Biblioteki Publicznej Miasta Stołecznego Warszawy. Nieprzypadkowo. ósmego lutego ma premierę najnowsza książka Remigiusza Mroza, Kabalista, czyli czwarty tom cyklu z Gerardem Edlingiem. O samej książce i nie tylko porozmawiamy z autorem. Zapraszam. Długo musieliśmy czekać, żeby Mróz ponownie nadciągnął nad Polskę, natomiast było warto, ponieważ po dość długiej nieobecności powraca prokurator Gerard Edling. Kabalista to jest czwarta część cyklu. No i pierwsze pytanie od razu mi się nasuwa, czy tym razem Gerard troszeczkę odetchnie?
Wydaje mi się, że on nigdy nie odetchnie, a w tym tomie to chyba już rekordowo nie ma, nie ma żadnej przestrzeni na oddech. No ale mówisz, że tak długo trzeba było czekać? Nie, no przecież ostatnia powieść wyszła w listopadzie.
Na długo trzeba było czekać na Gerarda.
To, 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 <laughs> aha, no tak. Myślałem, że na mnie, nie, nie. No chociaż rzeczywiście, no, te parę miesięcy to no jak dla mnie to jest bardzo długi interwał.
No w tym roku to jest twoja pierwsza książka, więc jesteśmy dość mocno przyzwyczajeni do tego, że już w styczniu nas <laughs> po prostu swoją pierwszą roczną książką witasz, a tutaj trzeba było czekać do ósmego lutego.
Tak, no właśnie, jest luty, pierwsza książka. Jakieś dziwne rzeczy się dzieją. No tak, to jest naprawdę. Po prostu zacząłem lekko bumelować i, i takie są rezultaty tego.
Rozumiem. Całą, cały cykl mam za sobą i zauważyłam, że obdarowujesz w ogóle swoich bohaterów dość oryginalnymi specjalizacjami. Gerard Edling, oprócz tego, że jest prokuratorem, specjalizuje się w czytaniu mowy ciała i wykorzystywaniu tego podczas prowadzenia śledztw. I zastanawiam się, skąd w ogóle pomysł na takie dość niecodzienne specjalizacje i jak wygląda research w tym przypadku u ciebie?
Skąd pomysł, to trudno powiedzieć, bo one się biorą tak naprawdę z niczego. To znaczy, zarówno jeśli chodzi o fabułę, o bohaterów, jak i ich spe- specjalizację, to trudno zidentyfikować taki jeden moment, do którego mógłbym wrócić i powiedzieć, o, to było zarzewie tego właśnie, żeby on na przykład był specem od kinezyki.
Mhm. Okej.
Nie wiem, gdzieś zawsze z tyłu głowy to miałem, bo gdzieś już ten, ten wątek mi się wcześniej przewijał i po prostu nikt go nie zagospodarował jeszcze w literaturze kryminalnej. Więc wydawał mi się taki dosyć wdzięczny, żeby rzeczywiście był taki bohater, który może czytać nie tylko z akt, nie tylko z miejsca zbrodni, ale też nie tylko z ofiar, ale też z żywych ludzi.
Mhm. A kinezyka jest dość taką tajemniczą dziedziną. Research przy niej był trudny?
Trudno powiedzieć, bo już <laughs> tak do końca to nie pamiętam, ile, ile to czasu mi zajęło, no bo pierwszego, pierwszy tom, czyli Behawiorystę, pisałem chyba gdzieś um, siedem osiem lat temu może.
Mhm. Mhm.
Na pewno wtedy zacząłem, bo później miałem jeszcze chwilową przerwę z tą książką. No, więc było to dosyć dawno, więc tak nie do końca pamiętam, jak, jak, jak duży to był mozuł. Mm.
A obecnie nie zgłębiasz tej wiedzy podczas spisania kolejnych części?
A nie, no teraz, teraz to już jest generalnie odświeżanie tego albo sprawdzanie, co tam nowego powstało, ale to już w zupełnie innym wymiarze.
Mhm. Okej.
No tam to jednak musiałem usiąść i od zera i oddzielić ziarno od plew, bo jednak temat kinezyki jest taki dosyć, yy, powiedzmy, popkulturowo atrakcyjny, przez co pojawiało się dużo takich quasi-naukowych jakichś rzeczy i teorii, które rzeczywiście no, fajnie wyglądałyby, gdyby się je zaimplementowało w fabule.
Mhm.
Tylko że później ktoś by powiedział, no nie, ale to nie ma żadnego, żadnej naukowej podstawy. Yy, także no to teraz już wiem po prostu, gdzie szukać i, i wiem, gdzie tam zerkać, czy jakieś nowe rzeczy powstały, czy nie powstały, jakieś opracowania i inne rzeczy.
Okej.
No w Polsce mało jest właściwie tego rodzaju literatury. No na szczęście mamy dostęp, wszyscy piszący, do, do skarbnicy wiedzy przepastnej na całym świecie, więc możemy się salwować ucieczką do te, tych anglojęzycznych materiałów.
A czy zdobytą wiedzę w kinezyce wykorzystujesz na co dzień?
No pewnie, że tak. <laughs> Nie, najgorzej było przy pierwszym tomie, bo wtedy rzeczywiście to było coś nowego dla mnie.
Czyli...
No wiesz, jak spędzasz sporo czasu na researchowaniu czegoś, no to z tyłu głowy ci gdzieś tam zostaje, szczególnie w trakcie pracy nad książką, bo po zakończeniu już może robisz taki lekki reset i wyczyszczasz umysł, ale dopóki jesteś w tej historii, no to masz to wszystko w głowie, o czym czytasz, więc no rzeczywiście wtedy mi się dziwnie rozmawiało z ludźmi, bo zwracałem uwagę jak na jakieś najmniejsze gesty, które robili.
Mhm.
Siedzisz teraz nieruchomo.
No właśnie, więc chyba zauważyłam, chciałam zaznaczyć, że teraz po kabaliście na pewno jesteś na świeżo w tych wszystkich gestach i mowie ciała.
<laughs> No tak. A już nie, już nie. Już, już się, już się wyzerowałem. Teraz jestem w innej historii, w innym researchu w ogóle, więc to wszystko się przykryło.
Mhm.
Bo tak trochę jest z, z, z nami pisarzami, że na czas pracy nad książką stajemy się takimi, no prawie może, że specjalistami z danej dziedziny. Zależy jeszcze jaki, jaki pisarz i jak pracuje. Ale jak ktoś głęboko siedzi w researchu, to rzeczywiście przez ten czas no, zdobywa sporo wiedzy.
Mhm.
Tylko że ta wiedza jest bardzo ulotna. No, ja pamiętam, jak Kasia Bonda chodziła na wywiady przy okazji Pochłaniacza i była tak na bieżąco z, z osmologią, że mogłaby za, zagiąć niejednego akademika.
Mhm. Mhm.
A pół roku później, jak o coś ją zapytałem, kompletnie nie pamięta. I tak to działa. I dobrze, bo inaczej byśmy po prostu chyba zwariowali.
W kabaliście postawiłeś przed Gerardem równego sobie przeciwnika, ponieważ podczas poszukiwań zaginionej Laury pomaga im Jasnowidz, kabalista z Chabrów. Dlaczego zestawiłeś z Gerardem osobę, bohatera, który tak jak on czyta ludzi?
No właśnie, bo to wyda, wydało mi się takie <laughs> dosyć, dosyć obiecujące.
Mm.
Dosyć obiecująca konfrontacja jednego z drugim, bo no, Gerard już miał y, okazję rozpracowywać takie sztuczki, powiedzmy, magiczne przy okazji drugiego tomu, czyli Iluzjonisty.
Mhm.
No ale tam to były właśnie stricte rzeczy takie magiczne, które z góry wiadomo, że są jakimś tam przedstawieniem. A tutaj mamy gościa, który twierdzi, że on jest w stanie wyczuć jakąś aurę, ma jakieś metafizyczne zdolności.
Dokładnie.
No i rzeczywiście to, co udaje mu się odkrywać, pozornie może potwierdzać, że no, ma jakiś kontakt z jakimiś siłami nadprzyrodzonymi.
Mhm.
Oczywiście z punktu widzenia kogoś, kto jest w stanie w to uwierzyć. No Gerard jest takim racjonalistą do bólu, yy, więc on nie daje temu wiary ani przez sekundę i, i stara się go rozpracować, a ponieważ ma to swoje zaplecze z, z, ze starcia z iluzjonistą, no to wydawało mi się, że ciekawie może próbować rozmontować mm, tego rzeczonego jasnowidza. I to był bardzo fajny research, bo zresztą ja już od wielu, wielu lat chciałem napisać książkę, w której pojawia się jasnowidz, który no właśnie twierdzi, że wie, co się stało z ofiarą, albo jest w stanie znaleźć zwłoki, bo to jest takie dosyć kryminalnie atrakcyjne.
Mhm. Dokładnie.
Bo wiadomo, no pierwsza myśl jest taka, aha, dobra, to jest zabójca. I, i stąd wie po prostu, gdzie te zwłoki są i tak dalej. No ale w tym przypadku nie będzie dużym spoilerem, jak powiem, że to jest bardziej skomplikowane.
Jest bardziej skomplikowane.
Ale, ale sam proces no, pracy takiego człowieka jest dla mnie fascynujący, jako dla kogoś, kto się zajmuje kryminalistyką amatorsko. No, przyglądałem się od lat temu, co, co Jackowski robi, yy, robi i nawet kiedyś pamiętam, że był na jakimś spotkaniu u mnie na uczelni i też w ramach, było to w ramach zajęć z kryminalistyki.
Mhm.
No i to wszystko gdzieś mi tam z tyłu osiadło w głowie. I, było, i od wielu, wielu lat się zabierałem do pisania właśnie tego typu książki. No a tematyka po prostu jest jak skrojona pod Gerarda. Więc jak mi się te dwie rzeczy połączyły, to już nie mogłem zrezygnować.
No tak, no Gerard jest do umiejętności kabalisty dość sceptycznie nastawiony. No a jak jest w twoim przypadku? Czy to jasnowidzenie, udział jasnowidzów podczas prowadzonych śledztw, co o tym myślisz?
Nie wiem, ile mogę zdradzić, żeby nie, nie <laughs> żeby z moich słów teraz nie wynikło, co, co tak naprawdę, o co chodzi w książce.
Mhm.
Hmm. No ci jasnowidzowie na pewno mają sporo, yy, sporo, sporo takich spraw, przy których się sprawdzili po prostu.
Mhm.
Ja pamiętam, że jak, jak Jackowski był u nas na uczelni, to przedstawiał, yy, chyba jeszcze to były czasy złota era PowerPointa. Bo wydaje mi się, że przedstawiał takie prezentacje, na którym było kilkadziesiąt jakichś listów takich dziękczynnych od różnych komend policji.
Mhm.
Od komisariatów i tak dalej. Generalnie od śledczych, jakieś podziękowania od rodzin. No i to robiło wrażenie, bo te pieczęcie urzędowe tam wszędzie i ci dochodzeniowcy, którzy mówili, że pomógł. No więc y, moje założenie wyjściowe było takie, że to działa. Znaczy, no, no, w pewnym sensie musi działać, skoro empirycznie mamy potwierdzenie, no chyba że to jakieś sfabrykowane materiały, ale to bym go nie podejrzewał, to byłoby lekkomyślne. Yy, więc założenie było takie, że działa i teraz dlaczego działa? Czy dlatego, że on rzeczywiście ma jakiś kontakt ze sferą metafizyczną, czy może chodzi o to, że po prostu jest bardziej uważny niż ci śledczy, albo operuje na jakichś ogólnikach dochodzeniowych, które w większości przypadków się sprawdzają.
No ale co ty o tym myślisz?
No to właściwie wynika z książki.
To jest taki... Wynika z książki, dobrze, nie będziemy teraz zdradzać.
<laughs> Wynika z książki. No to to mógłby być spoiler.
Sam research przy odnośnie jasnowidzenia, jasnowidzów był dość ciężki.
Przede wszystkim był super ciekawy, bo to było coś dla mnie obcego, a to zawsze jest, jak wpadasz w taki zupełnie odmienny świat, to zawsze jest dosyć atrakcyjne przeżycie.
Mhm.
No i sam fakt, że, że masz z tyłu głowy właśnie, że, że potrzebujesz, to jest ci ta wiedza potrzebna, to nie jest takie czytanie dla, wyłącznie dla przyjemności czy z ciekawości, ale dlatego, żeby to miało wartość użytkową. I dla mnie to było fascynujące zdobywanie tych jakichś nowych strzępków wiedzy, które pozwolą mi zbudować tę postać. No i w kontrze zbudować mm, te, te, te sposoby, którymi Gerard będzie się starał rozmontować y, swojego przeciwnika.
Mhm.
No miałem z czego czerpać, bo tak naprawdę mnóstwo jest ludzi, którzy wiedzą, że, którzy twierdzą, że potrafią przewidywać przyszłość, potrafią nawiązywać kontakty ze zmarłymi i tak dalej, i tak dalej. Zresztą tam przytaczam w książce trochę takich przykładów z życia.
I też terminologię, czy zimny odczyt, gorący odczyt.
No tak, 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 pojawiają się tam takie rzeczy. No i z drugiej strony mnóstwo jest ludzi, którzy starają się to obalić, więc to też jest dla mnie bardzo <laughs> wygodna sytuacja, bo ci ludzie po prostu wykonują no, całą robotę za mnie. Ja tylko przychodzę i zbieram tak naprawdę owoce ich pracy. No i zostaje mi to jakoś implementować do tej historii. A to zazwyczaj dzieje się organicznie, więc też wszystko odbywa się w dosyć bezbolesny sposób.
Kiedy i czy możemy spodziewać się jeszcze Gerarda Edlinga?
No tutaj zakończenie jest tak dosyć, <laughs> że kiedy tego nie mogę zagwarantować, bo w mojej głowie to jest ostatni tom tej serii.
Mam nadzieję, że kiedy. <laughs>
Wprawdzie nigdy, nigdzie się z tym nie wychylałem, no ale gdzieś muszę, to się wychylę u was, że, że rzeczywiście to planowałem jako finał i zakończenie całej tej historii Gerarda. Więc jak mnie pytasz dzisiaj, to to jest moja odpowiedź.
Mhm.
Aczkolwiek z moimi seriami zakończonymi różnie bywa. No bo Forst miał być trylogią, później zrobiła się pentalogia.
Dokładnie. Tobie w ogóle nie idzie w trylogię, z tego co zauważyłam ostatnio.
W ogóle mi nie idzie w trylogię. Ani w pojedyncze pozycje też mi nie idzie.
Ani w pojedyncze pozycje, dokładnie. Jesteś takim seryjnym pisarzem.
Bo wydaje... <laughs> No właśnie. To jest dobre określenie. To powinni mi kiedyś na nagrobku wyryć. Seryjny pisarz.
Doskonale wiemy, że bohaterowie wykreowani przez Remigiusza Mroza żyją własnym życiem. Mam więc cichą nadzieję, że Gerard Edling jeszcze się pojawi w jego książkach. Tymczasem zapraszam Was do przeczytania Kabalisty. Premiera ósmego lutego. Mam nadzieję, że do szybkiego zobaczenia w następnym prologu.